Faraon, wiadomo, głowa państwa egipskiego, państwa starożytnego Egiptu. I na tronie faraona nie tylko zasiadali mężczyźni, ale było co najmniej kilka przypadków i to na 100% to są pewne przypadki, że co najmniej w kilku przypadkach głową państwa nad Nilem była kobieta zasiadająca na tronie faraona, czyli kobieta faraon. Co najmniej mamy udowodnione kilka takich przypadków. Ale co ciekawe, istnieje też jeden przypadek <clears throat> i to mamy na to mocne, że tak powiem, podstawy, że ta kobieta faraon miała, no, z bardzo dużym prawdopodobieństwem, no bo na 100% no to niestety nie mamy takiego zapewnienia, takiej pewności, ale z bardzo dużym prawdopodobieństwem, co najmniej w jednym przypadku, owa kobieta faraon to była kobieta o jasnej karnacji skóry, o jasnym kolorze włosów, może nawet to była blondynka i bardzo prawdopodobne, że miała niebieskie oczy. Ta królowa faraon. No, w internecie pojawiły się też oczywiście fajne komentarze, że to na pewno musiała być Polka. No cóż. No ale teraz już tak na poważnie. W każdym razie niektóre również inne stanowiska o wysokiej randze w Egipcie obejmowali ludzie o jasnej lub dość jasnej karnacji skóry i co za tym idzie, najprawdopodobniej co najmniej część z nich również miała jasny kolor włosów. Ale jeszcze raz, króciutko. Co najmniej w kilku przypadkach, nie tylko w jednym, jak się powszechnie uważa, ale co najmniej w kilku przypadkach, i to wiemy ze stuprocentową pewnością, na tronie faraona zasiadała kobieta faraon. W tym właśnie ta jedna, no tak dla uproszczenia, niebieskooka blondynka. No, załóżmy, bo nie mamy stuprocentowej pewności.
Oczywiście postaram się, jeżeli będzie na to zapotrzebowanie, głębiej poruszyć te wszystkie tematy, no bo do tej pory to tylko piąte przez dziesiąte i ledwie tylko wspominałem o różnych tematach związanych czy to z Chinami, czy to ze starożytnym Egiptem, czy też z Sumerem. Po prostu do tej pory mało szczegółów na ten temat przedstawiałem, ale chciałem, żeby materiały po prostu były jak najkrótsze i raczej, żeby sygnalizować dany temat, no zrobić tylko zajawkę na jakiś temat, a nie żeby wchodzić głębiej w te tematy, no bo wiadomo, im głębiej się wchodzi w jakieś tematy, to materiały muszą być długie, coraz dłuższe, a każdy ma bardzo mało czasu i szczerze mówiąc, im dłuższy materiał, tym jest mniej chętniej brany pod uwagę. A więc im dłuższy materiał, tym może, że tak powiem, mieć mniejsze zainteresowanie. Ale może chociaż w kilku krótszych filmikach wejdę bardziej w szczegóły na temat Egiptu, Sumeru, Indii, Chin, czy może nawet Mezoameryki. Wiadomo, Aztekowie i te klimaty, czy Inkowie na przykład. Ale tutaj głównie właśnie wspominałem o tych kobietach faraonach. A więc nie tak jak to się potocznie uważa, że to był tylko taki jeden wybryk, tylko było co najmniej kilka takich przypadków kobiet faraonów.